Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna się kłania. Zapraszam wszystkich do wysłuchania horoskopu tygodniowego, znaki wodne, rak, skorpion, ryby od drugiego do ósmego sierpnia. Rozkład z kart Tarota, kochani, oraz Lenormand. W tle mamy remont u sąsiadów, więc może być trochę odgłosów, za co bardzo serdecznie Was przepraszam. Od drugiego do ósmego sierpnia. Tarot, proszę, daj rady wskazówki, co u raka. Od drugiego do ósmego sierpnia. O, dwie karty się wyjęły. Lenormand. Poniedziałek trochę nerwowy, jakieś informacje nagłe do Was przyjdą. Może trzeba będzie gdzieś podjechać, również załatwić jakąś sprawę, podpisać jakieś dokumenty. Może być nerwowa rozmowa również. Także poniedziałek bardzo dynamiczny, tak myślę. Ale moi drodzy, po tym poniedziałku, wtorek, yy, będzie trochę odpoczynku. Myślę, że niektóre osoby mogą mieć urlop, niektóre zwolnienie lekarskie nawet. No tutaj trzeba będzie trochę odpocząć, mogą dokuczać plecy szczególnie, korzonki również. Także dzień odpoczynku i relaksu. W środę bardzo dobre porozumienie, czy to w miłości, czy w pracy. Będziecie się dogadywać, możliwe, że niektóre osoby tutaj usłyszą wyznania miłosne w środę. Bardzo dobry czas na miłość. W czwartek również harmonijne sprawy, dobre wiadomości dla domu, dla domowników. Może coś się powiedzie, spotkanie rodzinne, moi drodzy, świętowanie jakiejś uroczystości rodzinnej w czwartek. Także bardzo miłe sprawy Was czekają. W piątek tutaj intuicyjnie bardzo będziecie mądrze podchodzić do świata, do ludzi, ale także do swoich spraw. Głęboka Wasza intuicja podpowie Wam, co robić. Niektóre osoby, jeśli nie będą miały takiej podpowiedzi z głębi swojej duszy, kochani, mogą tu zasięgać porady, czy psychologa, czy wróżki, czy też kogoś znajomego, kto jest doświadczony bardziej w życiu. Także może jakaś tajemnica tutaj się wyjaśnić w piątek. W sobotę bardziej dzień taki na odpoczynek, będziecie bardziej rozmyślać, jak pracować. Może będziecie ustalać jakąś strategię.
w sobotę, ale też widzę tu duże przemęczenie, zmęczenie materiału w sobotę. W niedzielę uważajcie, aby ktoś Was nie sprowokował, może być kłótnia, może być ktoś toksyczny koło Was, kto będzie Wam tu w głowie mieszał. Także karty Lenormand mówią o powrocie kogoś z przeszłości, ale też wyjaśnia się pewna sprawa, tajemnica, która była bardzo zawiła, wyjaśni się. Możliwe, że u niektórych przyjdzie rozwiązanie właśnie tej sprawy, albo też, moi drodzy, tutaj koniec jakiejś sprawy i początek czegoś nowego. Znajdziecie klucz do swojego szczęścia w tym tygodniu. Moi drodzy, w zdrowiu korzonki, układ nerwowy, możecie być trochę nerwowi, porywczy, ale też, kochani, stany zapalne, kości, stawy, tutaj mięśnie. Szczególnie uważałabym na plecy. Także to wszystko dla raka. Życzę dobrego tygodnia, moi drodzy, i przechodzimy do Skorpiona. Od drugiego do ósmego sierpnia, ja tylko przypomnę. Skorpion. Jeszcze karty Lenormand, proszę o chwilę cierpliwości. Przypominam, od drugiego do ósmego sierpnia. Moi drodzy, poniedziałek bardzo dobry początek, wyjaśnienie jakiejś sprawy drugiego sierpnia. Także tutaj jest fajny czas, moi kochani, wyjaśnia się coś. Od początku zaczynamy jakąś nową drogę, nową pracę, nowy pomysł do nas przychodzi. Bardzo dobra nowa energia. Będzie Wam się wszystko chciało robić i to jest dobra taka wskazówka, aby działać na nowo, wszystko od początku. We wtorek robicie coś dla siebie, może spotkanie z koleżanką, może też gdzieś się wybierzecie do fryzjera, do kosmetyczki, na jakiś, kochani, zabieg, ale także tutaj mm, będziecie czuć się komfortowo w swoich domach, w swoich pracach. To, co wykonujecie, będziecie wykonywać z taką radością.
W środę zawieszenie, może zrobienie rachunku sumienia, może będziecie chcieli przemyśleć swoje życie, wspominać, może będziecie kogoś. Także tutaj jest zamyślenie się, przeczekanie. W czwartek już nowa energia, bardzo mm, sympatyczna, ponieważ to, co macie do zrobienia, również będziecie robić z zapałem. Możecie podpisywać jakieś umowy, możecie mm, przystępować tutaj do nowych prac, do nowych zleceń. Bardzo dobrze będziecie sobie radzić. Możliwe, że rozmowa z kimś starszym też Was tutaj wesprze na duchu. W piątek karta świata. Cóż, niektóre osoby mogą wyruszać gdzieś w podróż, niektórzy mogą działania mieć jakieś internetowe, cały dzień na tym spędzić, ale niektórzy mogą wyjeżdżać za granicę, może ktoś Was również odwiedzi. W sobotę dzień bardziej taki, moi drodzy, na myślenie, na przeczekanie. Może będziecie rozmyślać, robić jakieś plany długoterminowe. Nie będzie Wam się chciało bardzo pracować, będziecie zmęczeni. Ale niedziela bardzo y, fajna, ponieważ rozmowa z kobietą tutaj Was czeka bardzo sympatyczna i, moi drodzy, tu może się wyjaśni jakaś tajemnica w niedzielę. Także Wy możecie mieć bardzo głęboką intuicję. Na pewno y, czekają jakieś problemy Was y, tutaj, nieduże w tym tygodniu i dostaniecie wiadomości, czy to listowne, czy to, y, kochani, za pomocą es em es-a, czy właśnie y, jakichś messengerów, tak, komunikatorów społecznościowych, nieważne jak, jakieś wiadomości, które skończą. Mi się wydaje, że tutaj jest koniec jakichś problemów, moi drodzy, w tym tygodniu dla Skorpiona. Dobry tydzień, tak myślę. W zdrowiu uważajcie, noga może Was boleć, problemy dermatologiczne mogą tutaj Was dopaść, trochę kości i trochę takiej nerwowości, stresu. Także ja życzę dużo optymizmu, relaksu dla Skorpiona i powodzenia. Nawet ciekawy ten tydzień i przechodzimy do ryby. Także od drugiego, przypomnę, do ósmego sierpnia, kochane rybki.
Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota i niedziela. I jeszcze karty Lenormand dla Was. Tak, poniedziałek ktoś toksyczny jest, ten diabełek, który miesza. Może być ktoś toksyczny koło Was, prowokować do awantury. Nie pożyczajcie również pieniędzy, bo możecie ich nie odzyskać. Także tutaj uważajcie również na swoje zdrowie, bo może być tu podwyższona temperatura, może coś boleć. Także poniedziałek trochę nerwowy. Yy, moi drodzy, we wtorek gdzieś będziecie wyruszać, czegoś będziecie szukać. Yy, możliwe, że niektórzy będą szukać nowej drogi, może też być jakaś wycieczka w plener, w miłe miejsce, gdzieś nad wodę, ale też niektórzy mogą um, szukać nowej pracy. W środę jest dużo pozytywnej energii, jest ochrona boska dla Was. W środę możecie znaleźć się gdzieś właśnie również nad wodą, rozwijać swoje talenty. Spełnią się Wasze marzenia. Jakieś marzenie będzie spełnione w środę. W czwartek również mężczyzna, który jest z przeszłości, może powrócić, już go znacie, może Wam zrobić jakąś miłą niespodziankę. Także czwartek sympatyczny i tutaj mm, na razie tej sympatii i mm, dobrych kart koniec, bo w piątek jest buntowanie się, może być kłótnia, może być y, niemiło. Również możecie mieć poczucie wykorzystania, takiego zmarnowania. Także piątek jest słabym dniem dla ryb. Możecie być prowokowani przez kogoś. Także tutaj zaczepki jakieś. W sobotę powrót do starych spraw. Ktoś może manipulować, ktoś, mo- ktoś może być fałszywy tutaj przy tych kartach. Moi drodzy, powrót do kłótni, powrót do przeszłości. To już kiedyś przerabialiście. Także tutaj manipulacja i fałsz kogoś. I w niedzielę również ktoś czepliwy będzie się tutaj do Was y, przyczepiał, że tak powiem, będzie prowokował, może być Potrzeba porozmawiania spokojnie, wytłumaczenia pewnych spraw. I moi drodzy, nie dajcie się również prowokować tego dnia. Jest tutaj ryzyko kłótni, powrotu do jakichś starych, zaległych problemów w tym tygodniu u ryby, bardzo to widać. Ale moi drodzy, macie też energię gwiazdy spełnienia. Marzenie jakieś wasze się spełni, odkryje się jakaś tajemnica. Możecie wyzdrowieć na przykład w tym tygodniu z jakiejś, no nie wiem, choroby. Również może to jest to karta wyzdrowienia, jest to karta spełnienia marzeń. Macie podwójną gwiazdę i na pewno rozwiąże się tutaj jakaś sprawa, ale też, moi drodzy, może ktoś Wam się oświadczyć w tym tygodniu. Pierścionek zaręczynowy. Możecie podpisać jakąś umowę, ugodę. Także coś dobrego na pewno ryby tutaj spotka, pomimo tych, moi drodzy, zaczepek, awantur. I bym powiedziała, że to z przeszłości sprawy zaległe będą powracały. W zdrowiu uważajcie na stany zapalne, jakieś bóle głowy, zęba, yy, mogą być jakieś bakterie, wirusy, które się niechcący przyczepią. Powracająca dolegliwość. Ja Wam życzę dużo zdrowia, spełnienia, które daje Wam gwiazda. Do usłyszenia, drogie ryby. Pozdrawiam bardzo serdecznie, życzę dużo dobrego.